Dzisiaj jest tak, ja wiem, teraz słońce jest ze 35 stopni, a ja w czapce. <laughs> Bo ostatnio jeździłem właśnie w takim upale. Jak był taki upał i całe czoło miałem spalone i skóra mi schodziła. Więc teraz lepiej jest w czapce, lepiej niż w czapce, niż spalone czoło. Nie jest wełniana czapka, ale nie jest mi jakoś tam specjalnie gorąco. A dzisiaj miejsce specjalne. Ja zaraz pokażę. Ciekawe, czy ktoś zgadnie, gdzie ja jestem. Miejsce specjalne dzisiaj, bo koledzy mnie poprosili, żeby ich zawieźć gdzieś w jakieś fajne miejsce. I właśnie zajechaliśmy. Oni już tam poszli. Bo ja szukam miejsca, gdzie tutaj <clears throat> można drona odpalić, bo nie wiem, czy tam w środku nie będą sapać. Tak, to miejsce się nazywa... <coughs> Jeszcze trochę, już resztki już odkaszluję. To miejsce się nazywa La Plantation. Jedna z <coughs> najsłynniejszych plantacji pieprzu na świecie. Jest mnóstwo ludzi, bo dzisiaj jest niedziela, jest mnóstwo, mnóstwo turystów tutaj przyjeżdża z całego świata. No jest to ciekawe miejsce.
Ja idę tam, bo ci koledzy oni tam poszli. I idę tam do zobaczyć. Jest to, z tego co wiem, to jest to jedna z najbardziej ekologicznych plantacji, że nie są tutaj używane w ogóle żadne środki chemiczne do... Tutaj są różne takie tabliczki, to pewnie jakieś rośliny. Nie, to nie, to na razie to są takie kierunkowskazy. Ale tak jak mówię, że jest to jedno z najbardziej ekologicznych miejsc na świecie, bo wszystko jest tutaj naturalnie. Dużo jest tutaj bardzo fajnych jakichś takich drzew. Nie wiem, co to jest, jakieś takie palmy. Te palmy są jakieś takie troszeczkę inne tutaj. No mnóstwo tak, no bo mnóstwo turystów tutaj przyjeżdża i tu co chwilę jest jakaś taka restauracyjka, że można usiąść i ten sobie kawkę wypić, czy coś tam zjeść. No także jest super, nie? A jest tutaj nazwa tej palmy. To co pokazywałem, to jest, się nazywa Areca. Areca Palm. Jest tabliczka. O i tu jest jakieś takie drzewo. Pierwszy raz w ogóle widzę takie owoce. Takie owoce wiszą. Nie wiem, czy to jest jadalne, czy nie. To jest takie dość duże drzewo. O, tutaj widać też te owoce. Na całym tym drzewie jest pełno tych owoców. Nie wiem, czy to jest jadalne, ale bardzo ładnie to wygląda. O, tutaj zrobili tak na wzór taki chiński zrobili. Takie szyby. Ja nie wiem, czy to można stanąć na taką szybę, czy nie.
Kwestia, ile ważysz.
<laughs> Nie, ja wolę to, wolę po tym. Po tej krawędzi. No to tak, kurczę, wygląda tak, jakby się o to mocno oparł. O, tutaj widać teraz dokładnie ten. Dokładnie całą tą plantację. Tutaj oni tutaj mają te plantacje, to jest bardzo, bardzo szeroki obszar. Tutaj nawet tego wszystkiego nie widać, bo to jest naokoło. Naokoło w jedną i w drugą stronę. No dużo, dużo, dużo hektarów. No jest tutaj bardzo dużo, bardzo dużo tych produktów. Tutaj są jakieś sosy, herbatki.
Taka jest taka spicy.
Herbatkę można spróbować. Buy one, get one free. Tutaj to nie wiem, też chyba jakieś herbatki albo jakieś odmiany pieprzu. Pieprz z solą. W takich woreczkach. No jest tego mnóstwo tutaj, mnóstwo. Nie będę mówił ceny, bo te ceny są takie troszeczkę powalające z nóg.
Nawet tutaj chyba nie ma napisanych cen. Po francusku i po angielsku. Green pepper, czyli zielony pieprz, czerwony pieprz, czarny pieprz, black pepper, no i white pepper. I tu jeszcze jakieś tam herbatki chyba są. No jest tego bardzo dużo. Ja idę. No i tu przy okazji jest tak, przy okazji jest restauracyjka. Można coś tutaj sobie zamówić. No jest tutaj jest woreczek z ceną 3,50. 3,50 taki woreczek. 3,50 dolara. O, coś spadło. A tutaj teraz też. Tutaj widzę jest ten, to nie jest pieprz, tutaj to co widać, tylko to są takie papryczki, a może to jest i pieprz. No nie wiem, tak nie widać za bardzo. No widać tak jakby to były papryczki. Nie widzę takich ziarenek, ale wszystko jak ładnie tutaj jest ten, ładnie to zadbane. No nie wiem, to nie jest pieprz, to jest coś innego. Kurde, nie chcę tutaj wchodzić za bardzo, bo tam pisało, żeby nie wchodzić na te plantacje. Tutaj są takie krzaki, ale to są takie malutkie te krzaczorki. Także tu jeszcze nie widać żadnych owoców. To pewnie dopiero taki urośnie, tak jak to wcześniej pokazywałem, że jeszcze nie widać. To ukryte jest takimi siatkami, nie wiem po co, żeby chyba nie było tak nasłonecznione mocno. No, tu widzę naturalny ten obornik. Także wszystko jest robione tak jak trzeba. Nie ma chemii. Nie ma chemii. No właśnie nie wiem co to jest. Są teraz tutaj kawałek wszedłem i to są takie ten.
Takie coś, nie wiem, może to z tego jest pieprz, no nie wiem, o, takie są. Może to z tego później rośnie pieprz, no nie wiem, trudno mi powiedzieć. O, takie są te, takie, to wygląda jak papryczka, ale to nie jest papryczka. To nie jest na pewno papryczka. Albo może jakaś taka specjalistyczna, specjalna odmiana tej papryczki. O, trawa cytrynowa, tutaj pisze. No entry without tour. A, czyli że nie wolno wchodzić. Tu jest trawa cytrynowa. Takie duże pole. Ta trawa cytrynowa to też jest praktycznie tutaj dodawana do wszystkich potraw. <clears throat> Tu są takie fajne ścieżynki porobione. Akacja. Jakaś odmiana akacji. Northern Black Wattle. Tak to się nazywa. Taka odmiana. No i tu takie fajne ścieżynki są porobione. Jakieś takie fajne rośliny. O, tutaj jakieś takie grządki też porobione. Też coś będą ekologicznego tutaj sadzić. Restauracyjka tutaj. Także po drodze jak się chodzi tutaj, to można sobie przycupnąć, można się napić kawy, czy tam herbaty, czy tam wody. Botanical Garden się nazywa ta restauracyjka. No i tutaj następna. Tam też jakieś wejścia są. Tropical Garden, Information Center, Shop. Zajdę jeszcze tam, zobaczę ten Tropical Garden. No, też fajosko. O, jakie kaktusy tutaj wielkie rosną. Idę popatrzę jeszcze tutaj. Papaya tree. No, ale ślicznie tutaj jest. <clears throat> Tam takie bangalosy. O, i tu jest taki fajny ten. Taki fajny, same kaktusy są w środku.
No tu jeszcze coś takiego fajnego właśnie zauważyłem, że tu jest to tak bardziej tak puszczone, że natura tu ma pierwszeństwo. Są porobione oczywiście ścieżki, jakieś tam paliki, ale to tak wygląda, że nie jest to taka za duża ingerencja człowieka, że jest to tak bardzo zintegrowane z naturą. Wszystko jest tak fajnie, żeby nie przeszkadzać tej naturze tutaj. I to jest takie, kurczę, właśnie to mi się podoba. Że jest, widzę tak pozarastane, ale nie jest tak wszystko ładnie wyplewione, wyczyszczone, tylko tak bardziej pierwszeństwo ma tutaj, bardziej ma tu pierwszeństwo natura. I robią oczywiście, robią porządki, bo widzę tutaj pan sprząta. Robią porządki, no bo to wiadomo, trochę tych liści się nasypie i ten, ale generalnie z tego co ja widzę, to pierwszeństwo ma tutaj natura. No jest tutaj mnóstwo takich roślin, które ja pierwszy raz w ogóle w życiu widzę. Tu jest jakiś asparagis, coś takiego. Cylindrical snake plant. A, czyli jakiś tam wężowy cylindryczny, wężowa cylindryczna roślina jakaś. No jest mnóstwo, mnóstwo tych roślin takich fajnych. O, tu jest taki kwiat, ja mam tego kwiata u siebie w domu, tylko u mnie on tak nie rośnie ładnie jak tu. <clears throat> No, bardzo fajny jest. No tu jest taka chwila odpoczynku, tutaj można sobie usiąść. No i właśnie chyba sobie usiądę na chwilę, dlaczego nie? No jest tutaj mnóstwo tych roślin, oni tutaj są nazwy tych roślin. No jakbym prowadził kanał o roślinach, to ja bym się tym zainteresował, to bym wiedział dokładnie, co jest co, ale ja tylko robię tak przy okazji. No tu jest jakieś takie drzewko i ma jakieś takie fajne owoce. Takie jakby, to taka jakby szyszka, czy coś takie kujące to jest. I to się nazywa Roku Anatto Bixa Arellana Bixiense, coś takiego. Kilka nazw, pewnie jest po francusku, po angielsku. No jest <clears throat> mnóstwo, mnóstwo jest tych roślin. No nie wiem, no ja tylko tak przy okazyjnie, no nie mówię, jakie to są nazwy, bo ja się po prostu... Tu jaszczureczka tak leniwie, leniwie idzie po tym, po drzewie, bardzo leniwie. Idzie do góry. No ale jaka, jaka fajna. O, uciekła, teraz tak szybciutko poleciała.
A tak na początku tak bardzo leniwie. Ale zobaczyła kamerę i ten, uciekła.